Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.
Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam przybliżyć historię oblężenia Gdańska z tysiąc siedemset trzydziestego czwartego roku, czyli z wojny o sukcesję polską. Ta bitwa, która rozegrała się pod murami miasta, była jedną z ważniejszych, jeżeli chodzi o wkład Gdańska w niepodległość Polski. Jest dzisiaj ze mną Krzysztof Kucharski, komendant garnizonu Gdańsk, który pomoże rozwiać pewne wątpliwości. Krzysiu, dlaczego w ogóle do tego oblężenia doszło? Zacznijmy sobie od początku.
W roku tysiąc siedemset trzydziestym trzecim Sejm elekcyjny wybrał króla polskiego Stanisława Leszczyńskiego. No, a nie zebrało się kilkanaście tysięcy szlachty polskiej, tak zgodnie z prawami Rzeczpospolitej. Jednak ten wybór nie spodobał się naszym sąsiadom Saksonii i Rosji, szczególnie Rosji. Wojska rosyjskie weszły na terytorium Rzeczpospolitej, doszły do wsi Kamion pod Pragą, czyli po drugiej stronie Wisły. Tam spędzono kilkuset polskich szlachciców pod rosyjskimi bagnetami, a oni wybrali na króla <laughs> elektora saksońskiego, na króla Polski Augusta trzeciego. Zaczęła się polska wojna sukcesyjna. Leszczyński nie miał zbyt dużej armii. Szlachta polska, nagle wszyscy sobie przypomnieli, że coś w dworkach zostawili i zniknęła spod Warszawy zamiast bronić króla. Więc król zabrał swoją gwardię, zaledwie dwa tysiące ludzi, wycofał się do Gdańska. Gdańszczanie go tutaj przyjęli i tutaj oczekiwał na pomoc swojego zięcia, króla Francji Ludwika piętnastego, który obiecał przysłać wojska. Gdańsk szykował się do oblężenia, które zaczęło się późną zimą tysiąc siedemset trzydziestego czwartego roku.
A więc Gdańsk szykuje się do oblężenia. Tylko jedna rzecz mi się tutaj nie zgadza. Te dwa tysiące ludzi, które przybyło wraz z polskim królem, to nie brzmi jakoś imponująco, to nie jest dużo do obrony tak sporego miasta, jakim był Gdańsk. Czy to były wszystkie wojska, które broniły polskiego króla, czy też może gdańszczanie wystawili dodatkowe oddziały?
W tamtym okresie garnizon miasta Gdańska to był regiment piechoty, około dwa tysiące żołnierzy. Do tego było około stu kawalerzystów, stu dwudziestu artylerzystów. Bardzo szybko starano się zwiększyć tę liczbę. Udało się zwiększyć regiment miejski do prawie pięciu tysięcy ludzi, kawalerię do dwustu ludzi, artylerię podobnie. Dodatkowo tutaj też schroniła się gwardia królewska, aczkolwiek wojska królewskie nie miały prawa stacjonować w Gdańsku, więc wpuszczono je dopiero jak złożyły przysięgę na wierność miastu. Do tego obywatele miejscy, więc w sumie, jak podliczając wszystkie formacje, których to jest trochę za mało czasu, żeby wymienić, gdańszczanie zmobilizowali czternaście tysięcy ludzi do obrony polskiego króla. Przypomnę, że w tym czasie ta oficjalna armia Rzeczpospolitej to było dwadzieścia parę tysięcy ludzi, a Gdańsk wystawił czternaście tysięcy. Miasto, które miało około sześćdziesiąt tysięcy ludzi. To pokazuje też skalę zaangażowania gdańszczan w obronie polskiego króla.
O, to naprawdę imponująca liczba.
Aczkolwiek troszkę zastanawiające jest to, co powiedziałeś. Jak to armia królewska nie miała wstępu do miasta?
Od piętnastego wieku już po wojnie trzynastoletniej w wyniku przywilejów królewskich Gdańsk miał prawo załogi, co to oznaczało, że wojska królewskie nie mają prawa stacjonować w Gdańsku. Było to pokłosie jeszcze dawnych czasów krzyżackich, jak to krzyżacy mieli swoje oddziały w Zamku Gdańskim i kontrolowali mieszczan. No i mieszczanie chcieli sobie zapewnić, że nikt nie będzie ich kontrolował, ale musieli też w tym momencie wystawiać swoje własne siły zbrojne. I tak było praktycznie aż do drugiego rozbioru Polski, dopiero Prusacy te formacje wojskowe gdańskie rozwiązali.
Wspomniałeś, że król Leszczyński w Gdańsku miał oczekiwać na pomoc od swojego zięcia. To Francuzi się wywiązali, czy się nie wywiązali? A może ktoś jeszcze postanowił udzielić nam pomocy?
Co jest ciekawe, wsparcie, o którego na początku się nie spodziewano, na początku przyszło ze Szwecji. Szwecja nie chciała brać udziału w wojnie, ale miała swoje rozliczenia z Rosjanami po wojnie północnej. Przypłynęło za zgodą króla szwedzkiego dwustu ochotników do Gdańska, pięćdziesięciu do twierdzy Wisłoujście. I oni jako turyści formalnie przywieźli ze sobą broń i pomagali gdańszczanom. I to jest realna pomoc. Francuzi potem na początku maja wylądowali na takiej piaszczystej wysepce koło Wisłoujścia, która się nazywała Westerplatte, znajoma nazwa. Po dwóch dniach załadowali się na statki i uciekli. Konsternacja była wielka i króla, i ambasadora francuskiego przy królu, i gdańszczan. Parę dni później wrócili. Hrabia Plelo, ambasador francuski w Kopenhadze, zawrócił ich. Ogólnie ich było około dwa tysiące dwieście. Lądowali na Westerplatte, próbowali się przezbić przez oddziały rosyjskie, bili się dzielnie, ale ponieśli klęskę. Hrabia Plelo zginął i Francuzi znowu wycofali się na Westerplatte i wtedy zaczął się w sumie powolny upadek obrony miasta. Najpierw Francuzi się poddali Rosjanom, potem skapitulowała twierdza. dwudziestego siódmego czerwca z miasta ucieka w przebraniu król i formalnie dziewiątego lipca miasto kapituluje przed Augustem trzecim.
Moment, moment. Nie może być tak, że w ramach wojny o sukcesję polską odbyła się bitwa francusko-rosyjska i miasto upadło. Zanim przejdziemy do miasta, to może najpierw twierdza Wisłoujście. Krzysiu, jak wyglądało oblężenie twierdzy Wisłoujście podczas tej wojny?
Twierdza Wisłoujście de facto była bombardowana, aczkolwiek nie było to jakichś wielkich szturmów. To była potężna twierdza, Rosjanie wiedzieli, że za bardzo szturmem tego nie zdobędą. Załoga liczyła około czterystu sześćdziesięciu ludzi. To jest sporo, jak na taką twierdzę, całkowicie to wystarczające. I de facto twierdza cały czas miała połączenie z miastem i taka pierwsza bitwa, która to zmieniła, bardzo ważna, to jest zdobycie przez Rosjan szańca letniego. On znajdował się, jak dzisiaj mamy wyspę Ostrów, miał taki cypel do góry. To jest mniej więcej na wysokości dzisiaj tam, gdzie jest tunel pod Martwą Wisłą. Kompania piechoty, tam stu trzydziestu żołnierzy. Na początku pierwszy szturm Rosjanom się nie udał. Za drugim razem zaatakowali w nocy i ten szturm faktycznie im się udał. Doszło do eksplozji magazynu prochu gdańskiego i co ciekawe, ze stu trzydziestu żołnierzy do niewoli wzięto trzydziestu, wszyscy byli ranni, czyli ta walka była bardzo ostra. To spowodowało, że zostało przerwane to wodne połączenie między twierdzą a samym miastem. Rosjanie oblegali od strony Mierzei, Czyli dzisiaj byśmy powiedzieli Stogów i Sobieszewa, a Sasi podeszli potem, ich sojusznicy podeszli od strony Oliwy, tam gdzie było jezioro Zaspa, byśmy powiedzieli dzisiejszy Nowy Port, na Szaniec Zachodni. Czyli to z dwóch stron w ten sposób ataki. Głównie to były bombardowania i starcia małych oddziałów.
Faktycznie, twierdza Wisłoujście niegdyś była bardzo potężną twierdzą i właśnie została otwarta po kilkuletnim remoncie. Obiecuję wam, że o twierdzy Wisłoujście z Krzysiem jeszcze sobie porozmawiamy w innym odcinku. A tymczasem, przechodząc płynnie do oblężenia miasta, Krzysiu, jak mógłbyś nam przybliżyć, jak to oblężenie wyglądało?
Jeśli chodzi o miasto, to wyglądało trochę inaczej. Pierwsza wielka bitwa o miasto rozegrała się z nocy z dziewiętnastego na dwudziestego marca tysiąc siedemset trzydziestego czwartego roku. Rosjanie szturmują przedmieście Orunia i Stare Szkoty. Nocą obchodzą w pozycje gdańskie. Tam mniej więcej gdzie dzisiaj jest szaniec jezuicki. Wychodzą przez teren cmentarza koło kościoła świętego Ignacego na tyły gdańskie. Bitwa była bardzo zacięta. To powiem tylko tyle, że ze strony rosyjskiej, jak atakowało tysiąc pięćset żołnierzy, połowa była zabita lub ranna. Gdańszczanie ostatecznie skupiają się w taki oddział i bagnetami wyrąbują sobie drogę do bramy peterszaskiej. I ocalili część dział. Tam jest taka piękna scena, jak szturmują Rosjanie i jeden z gdańskich artylerzystów widzi, że nie uda się uratować armaty, więc co robi? Przykłada lont do magazynu prochu i wysadza się. Taki trochę byśmy powiedzieli pan Wołodyjowski. Co ciekawe, znalazłem imiona i nazwiska tych artylerzystów, czterech z tego działa, którzy zginęli. W tym momencie Rosjanom udało się odciąć Gdańsk też od strony południowej, zamknąć pierścień oblężenia. Walki, wyprawy, takie wycieczki gdańskie na pozycje rosyjskie. W sumie gdańszczanie mieli inicjatywę. Rosjanom bardzo utrudniali życie. Ze strony miasta wysłano też tak zwanych sznapchanów, czyli wolnych strzelców. To byli często tacy chłopcy, którzy normalnie rozładowywali w porcie statki, komuś tam mordę obili, tacy zawadiacy. Im dawano gwintowane pistolety, gwintowane karabiny i mieli polować na oficerów rosyjskich i na system zaopatrzenia. Byli bardzo skuteczni. Wdawali się Rosjanom we znaki. To ciekawe, rosyjski marszałek Mnich powiedział, że jak go złapie się sznapchana, to się go powiesi od razu na najbliższym drzewie. I tak się działo, bo sznaphani byli dogadani w ten sposób, że jeżeli będą otoczeni, bo oni w parach działali, jeżeli para będzie otoczona przez Rosjan, to zabijają siebie nawzajem. To brzmi <laughs> naprawdę bardzo hardkorowo. Ostrzy zawodnicy. No ale zdobycie szańca letniego, o którym wspominałem, to jest noc z szóstego na siódmego maja. I Rosjanie widzą, że nocne ataki, Orunia się udała, szaniec letni się udał. Przychodzi rozkaz z Petersburga, żeby dokonać generalnego szturmu i zakończyć sprawę. Więc Rosjanie się szykują. ósmego maja oglądają umocnienia zachodnie i znajdują takie miejsce, które jest słabsze niż sama Góra Gradowa, niż Biskupia. To jest rejon bastionu Neubauera, który szczęśliwie do dzisiaj istnieje. To jest narożnik ulic Dąbrowskiego i Powstańców Warszawskich. Postanawiają tam uderzyć. Na zapleczu jest poterna brama do środka, która może być bramą do miasta. Plan był taki: zaatakować, zdobyć, następnie skręcić w lewo, opanować Górę Gradową Działa, które tam są, obrócić w stronę miasta, zamknąć dojście do Góry Gradowej. Góra Gradowa mogła stać się fortecą, z której będą ostrzeliwać miasto i miasto będzie ich. Na papierze wszystko wygląda ładnie. W nocy z dziewiątego na dziesiątego maja łącznie trzy tysiące ludzi. Gdzieś tak mniej więcej, tam jak mamy na ulicy Powstańców Warszawskich, mamy takie budynki ceglane. Tamtędy jarem poruszali się Rosjanie do przodu. Jeden z gdańskich wartowników ich zauważył. Alarm, bicie w dzwony, tysiąc dwieście gdańskich i królewskich żołnierzy z Gwardii Leszczyńskiego stawiało opór Rosjanom. Siedem szturmów. Rosjanom udało się zdobyć rawelin, czyli takie umocnienie wysunięte do przodu, ale ten rawelin i przestrzeń, która była za nim, między Poterną a Rawelinem i między bastionem Notzenberg i bastionem Neubauer, stał się kotłem. Trzy tysiące Rosjan tam skupionych, gdańszczanie polowali głównie na oficerów i w pewnym momencie prawie wszyscy oficerowie byli ranni i zabici. Proszę zobaczyć, trzy tysiące żołnierzy, którym wydano podwójne racje wódki. Jest noc i oni są tam stłoczeni. To była rzeź. Bitwa trwała do trzeciej, czwartej nad ranem, to tak ciężko ustalić do której dokładnie. Nad ranem gdańszczanie zobaczyli coś przerażającego. Pełno rannych, pełno zabitych. Proszę pamiętać, że w tamtych czasach, no jeżeli ktoś rzucił taki granat ręczny, on wygląda jak taka kula z lądem, albo zrzucił belkę szturmową, to w tym momencie, drodzy Państwo, no miażdżyło to ludzi. Gdańszczanie w samym kotle znaleźli około sześćset dziewięćdziesięciu sześciu zabitych Rosjan, ich pochowali. Feldmarszałek von Münnich w bardzo skrótowym raporcie do carycy napisał, że z trzech tysięcy ludzi, zaokrąglę, było dwa tysiące rannych i zabitych. Dwóch na trzech żołnierzy. To się okazało. Z naszej strony gdańskiej osiemdziesiąt rannych i zabitych. Największe w historii nowożytnej zwycięstwo wojsk gdańskich to największą armią ówczesnej Europy. Niestety gdańszczanie nie potrafili wykorzystać tego zwycięstwa, głównie dlatego, że oczekiwano Francuzów. Oni już, już mieli się pojawić i się wstrzymano, jak będą Francuzi, to wtedy zaatakujemy. To dało Rosjanom czas. Francuzi wylądowali, uciekli, potem wylądowali, zostali pokonani, podali się, twierdza padła i miasto już też. Niewykorzystane zwycięstwo na Górze Gradowej, ale też największe zwycięstwo w historii nowożytnej wojsk gdańskich, dziewiątego maja. Piękna data. Pamiętamy, że w Rosji do dzisiaj jest to Dzień Zwycięstwa, a w Gdańsku jest to Dzień Zwycięstwa nad Rosjanami.
I tym miłym akcentem dzisiejszy odcinek dobiega końca. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Był ze mną dzisiaj Krzysztof Kucharski, komendant garnizonu Gdańsk.
Dzięki.
Do usłyszenia za tydzień w kolejnym odcinku. Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.